Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Dzisiaj zapraszam na unboxing gry King's Bounty 2 King's Collector's Edition, czyli edycja kolekcjonerska króla, tak? Wersja na PS4. Dobra cena. Tutaj się coś ruszyło. Także w sieci Game właśnie promocja, można powiedzieć, dosyć znaczna, bo za tą edycję tylko 25 funtów. Także wydaje mi się, że dosyć atrakcyjna cena. Może tam nie jestem jakimś wielkim fanem tego tytułu, ale no, do sprawdzenia na pewno taki trochę tytuł nietypowy. Kiedyś na pewno go jeszcze omówimy w którymś z naszych podcastów. No a teraz po prostu unboxing edycji kolekcjonerskiej, tak? Czyli obwoluta, tutaj była zawartość. Obwolutę sobie zdejmiemy. Tutaj jest jeszcze, tak, to pudełko jest tak otwierane. I tak naprawdę to jest jakby jeszcze jedno, nie, to jest no, takie dosyć słabej jakości, ale no i tutaj jakby od razu na widoku główny element jakby tej edycji kolekcjonerskiej. Może sobie najpierw wyjmiemy właśnie tą koronę. Także trzeba powiedzieć, że dosyć fajny pomysł, bo taki nietypowy, zamiast jakiejś figurki czy coś, to mamy normalnie koronę zapakowaną, tak? Zaraz sobie zobaczymy z bliska. Także te wszystkie plastiki. No i tak, no i prawie takiej wielkości, że no <laughs> na jakieś dziecko być może by założyło to na głowę. Oczywiście plastik, no taka jakość wykonania, jak widzicie, te diamenty i tak dalej, ale jest dosyć ciężka. No nie najgorzej to wygląda. No, z bliska może widać jakieś te niedoskonałości w jakimś malowaniu czy coś, ale tak powiem szczerze, że no po prostu coś innego, ale mi się wydaje, że jako na półce gdzieś tam, jak będzie w ten sposób gdzieś tam leżeć z daleka, no to zamiast kolejnej figurki, to mi się wydaje, że taki pomysł dosyć oryginalny, tak? No i teraz tutaj był taki pakiet, można powiedzieć.
Czyli tak, jest artbook. To może sobie przejrzymy najpierw artbook. Takiej standardowych rozmiarów. Sztywna okładka, dobra jakość wykonania. Dobry papier kredowy. O, tutaj kotek się jeszcze interesuje. Także z tego świata arty i tak dalej. Wiadomo, takie fantazy, średniowieczne klimaty. Także całkiem ok. No nie ma nic do czytania w artbooku, no ale są jakieś takie, wiadomo, jak to standardowo postacie, przeciwnicy, środowisko, tak? I tak dalej. Broń. No tutaj właśnie ta korona, kryształy. Wszystko tutaj dosyć dobrze przedstawione. No nie ma numerowanych stron, ale nie jest tego za dużo, także artbook można powiedzieć, że ok. Następną rzeczą jest oczywiście gra. Standardowe wydanie. Także możemy otworzyć, tak? Kolejna folia oczywiście. Tu jakieś takie trochę dziwne, nie wiem, ten hologram. Momencik, niech ta folia zejdzie, bo <clears throat> te oznaczenia są chyba z USA, także to trochę dziwne moim zdaniem. Czy to jest jakaś wersja? Tak, chyba to jest jakaś wersja amerykańska, bo to pudełko się naprawdę troszkę różni od tych okładek tutaj z Wielkiej Brytanii. Gra od 16 lat. W środku jest kod na upgrade'y, także nie będę pokazywał, i kod Day One Edition, czyli też jakieś dodatkowe zbroje, bronie i tak dalej. No po prostu gra standardowo, płyta Blu-ray, nic więcej. Także no ale jest to najwidoczniej wersja amerykańska, coś mi się wydaje. No to wszystko wskazuje. Także mamy koronę, mamy artbook, mamy grę. I co my tu jeszcze mamy? Mamy soundtrack z muzyką na płycie. Jak widzimy, 16 utworów. Także jest ok. No coraz mniej może popularne to, bo nawet w samochodzie już teraz przy nowych samochodach nie da się z tego słuchać, bo nie ma już radia właśnie z odtwarzaczem płyt CD. No ale gdzieś tam jeszcze można sobie to posłuchać. Na pewno muzyka dobra, chociaż pewnie jest wszędzie na Spotify i tak dalej. No i tak naprawdę ostatnią rzeczą jest mapa. Duża mapa. Też dobrej jakości papier, gruby. Także Z całą właśnie okolicą, gdzie dzieje się gra. Także no także okej, no może podczas grania się nawet ta mapa pomoże, a z drugiej strony jest plakat po prostu taki jak z okładki King's Bounty, tak? Nie za duży plakat, nie za duża mapa, no ale jest to jakby ostatni element tej edycji właśnie kolekcjonerskiej. Tak, trzeba ją teraz odpowiednio złożyć, żeby się tutaj nam nie poniszczyła. Także to by było na tyle. Tak mi się wydaje, że tak widzimy, korona jako gadżet zamiast figurki i artbook w sztywnej oprawie, soundtrack na płycie, mapa, no i oczywiście gra i to wszystko za 25 funtów, także wydaje mi się, że dobra cena, nawet jeżeli, chociaż gra z tego co wiem nie jest najgorsza dla fanów strategii, RPG-ów, tak, no trzeba samemu się przekonać, ale jest to coś na pewno wartego uwagi i za te pieniądze wydaje mi się, że jest opłacalne. Także to by było na tyle. To był unboxing edycji kolekcjonerskiej gry, edycji Króla tak naprawdę, gry King's Bounty 2 w wersji na PlayStation 4. Także do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.